Plotki transferowe z beznadziejnych źródeł, o których i tak wam powiem. Dzisiaj o Gavim w Atletico. Brzmi nieprawdopodobnie? Dziennikarze OK Diario są innego zdania. Według nich klub z Madrytu chce zaproponować Barcelonie wypożyczenie pomocnika, a samego Gaviego chce przekonać tym, że będzie miał pewne miejsce w składzie i dzięki temu będzie mógł pojechać za rok na Mistrzostwa Świata. Oczywiście fanem tego pomysłu ma być Cholo Simeone, który tego piłkarza bardzo lubi za jego waleczność i nieustępliwość. Ja im wierzę. A teraz na poważnie. Dlaczego ten news jest kompletnie wyssany z palca? Po pierwsze, Atletico nie szuka piłkarza o takiej specyfice. Jeśli będą chcieli ściągnąć kolejnego pomocnika w tym okienku, to dopiero po ewentualnym odejściu Rodrigo de Paula i byłby to pomocnik ofensywny. Po drugie, u Cholo nie ma czegoś takiego jak pewne miejsce w składzie. I wiadomo, Gavi miałby spore szanse na bycie podstawowym zawodnikiem Atletico, ale Diego Simeone jest sprawiedliwy, jeśli stwierdzi, że dwudziestolatek nie jest w tym momencie najlepszym zawodnikiem na danej pozycji, to Gavi będzie siedział na ławce. I po trzecie, Gavi w Atletico, jak to w ogóle brzmi? Nawet ja jako kibic Los Colchoneros nie mam aż tak bujnej wyobraźni. Obserwujcie, po więcej La Liga.